Witam Was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony H M G i dzisiaj robię reklamę. Tak. Robię reklamę serwera Meatcrafta, który jest, na którym znajdują się frakcje, yy, znaczy działki F B. Free Building. No, znajdują się też następujące warpy. Warp Enchant, żeby enchantować itemki, tylko że właściciel serwera miał zrobić, że Enchant, Nether i V I P Shop są dla V I P-ów i Nether, nie było Nether, że są dla V I P-ów, ale to jeszcze nie działa, więc możecie, wchodźcie póki czas i enchantujcie yy, rzeczy, ale Nether już jest dla V I P-ów i szybko wchodźcie, kupujcie coś z V I P Shopa. Dobrze, ale a reszta enchantów jest... Yy, warpów jest dla nas. Warp komendy. Podstawowy warp, na który, my, na który każą wam wejść admini. Ale brzydka pogoda się zrobiła na tym serwerze. Ojej. Później jest warp P W P. Tam możemy się bić. No, P W P, person versus person. Dobrze, kolejny sklep dla zwykłych graczy. Jeszcze nie jest wszystko dokończone. Surowce. Na surowcach nie ma P W P i możecie sobie różne rzeczy zbierać. Żelaza. I nie ma tutaj... Już wszystko wylatuje z rudy. Wszystko. No. Troja. jeden versus jeden. No i V I P shop dla tych V I P-ów. O, dziękuję Wi... Wilkor. Tak? Wilkor? Wilkor. Że zrobiłeś yy, Sana. Chociaż Sana nie ma, ale okej. I dobrze, że jest... I szkoda, że jest noc. Dobrze, adminia, adminami na tym serwerze są Piotrek pięć siedem dziewięć, C M Player M C i właśnie Wilkor. Wilkor to jest albo adminem, albo moderatorem. To jest tak dziwne. I chyba to wszyscy admini. I tutaj mamy tablicę ogłoszeń. Tablica ogłoszeń. Arena jeden versus jeden, uroczyste otwarcie o godzinie osiemnastej. To było wczoraj, już jest dawno otwarte, tylko to już trzeba usunąć. Arena Ma J została ponownie otwarta, jeżeli już chodzi, chodzi o arenę. Jest arena Ma J. E, tradycyjna arena, tylko te trzy klasy są dla V I P-ów, a te dla nas. Tutaj ma, tak wygląda łucznik, tak wygląda baron i tak wygląda Da rycerz. Przepraszam, że mam tu many items, już nie mam. No i później klikamy na ten blok żelaza i gramy, ale to kiedy indziej. Jeszcze mamy arenę pod nazwą B N J, B N, czyli Battle Knight. Tak wygląda Scout. Tak wygląda Pyro. Tak wygląda Tank. Tak wygląda Charlotte Man. Tak wygląda Archer. Tak wygląda Dwarf. Haha, to jest najlepsza klasa. Tak wygląda Medic. Tak wygląda Miner. Tak wygląda Magic ktoś tam. <laughs> I tak wygląda Spy. I on jest fajny. Ale jak mówię, nie dzisiaj. I to są te dwie jedyne areny. I uwaga, otwarcie Wampira z dwudziestego lutego o osiemnastej. Wszystko o osiemnastej, a otwarcie serwera było o piętnastej. Super. Więc jutro, bo ja to nagrywam w środę, jutro dwudziestego jest otwarcie o osiemnastej. Wampires na ukończeniu i będzie kolejna minigierka, którą jeszcze nie grałem na tym serwerze, ale grałem ogólnie. No i tak między innymi. To jest moja działeczka. Trzeba się zaopiekować faremką. Ale to ten. Tu jest... Hmm, nie farma. Działka Czachy. Piotrka. Tam Jareckiego dwanaście bodajże. Tam Rico sto sześćdziesiąt dziewięć, którego lubię. Yy, no i reszta działek już nie będę wymieniać, ale zajrzę do tej działeczki, bo ładna. Na pewno osoba, która ma tą działkę, się ucieszy na moim filmiku, o ile mnie będzie oglądać. No i będę trochę nagrywać z tego serwera. Przepraszam, że nie biegam. Nie lubię biegać na tym serwerze, chociaż mam miliard ciasteczek. I jeżeli chcecie ciasteczko, to do mnie. Sylwan. Ale Sylwan na tym serwerze ostatnio miał pecha, bo C M go przezywał. I znowu się zaczyna to wszystko z tym Sylwanem. Każdy go... Oj. Każdy go przezywał. Dobra. Nieważne, to jest ładna działeczka Sylwana, jeszcze nie dokończona, ale będzie kończył. No. Więc dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Jeżeli wam się podoba, to zostawcie subskrypcję kanału po więcej, żebyście obejrzeli M J i B N J. Tam jest moja działka. I zostawcie lajka, jak się wam podobało. I skomentujcie, jak coś źle robię. No i to tyle. Trzymajcie się. Cześć.